Wśród zakażeń mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent to są osoby zaszczep-, niezaszczepione, przepraszam, zaszczepione, niezaszczepione.
Niezaszczepione.
jeden procent to są osoby niezaszczepione. Zaszczepione, przepraszam. Wśród zakażeń mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent to są osoby zaszczep-, niezaszczepione, przepraszam, zaszczepione, niezaszczepione.
Niezaszczepione.
jeden procent to są osoby niezaszczepione. Zaszczepione, przepraszam. Wśród zakażeń mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent to są osoby zaszczep-, niezaszczepione, przepraszam, zaszczepione, niezaszczepione.
Niezaszczepione.
jeden procent to są osoby niezaszczepione. Zaszczepione, przepraszam.
Oh, sometimes I get a good feeling. Oh, sometimes I get a good feeling. Get a feeling that I never, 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 never had before. I get a good feeling.